Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy w Tycoonie FNF, czyli Friday Night Funkin'.
<laughs> Nie.
Słuchajcie, i dzisiaj będziemy znowu beatboxowali albo rapowali, nie wiem, słuchajcie, co będziemy robili, ale dużo rzeczy ogólnie.
O.
Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Jeżeli tak, chcielibyście więcej Tycoonów, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy dużo, bardzo dużo subów dobijamy. I wpadajcie na vitoshop.pl po epicki niezbędnik gamera dla fanów Vito. A my lecimy, słuchajcie, z tym Tycoonem. I ja wybrałem sobie Tycoon Boyfrienda, czyli tego gościa tutaj, tego boya, a Bella ma dziewczynę, tą tutaj, którą widzicie.
A, to jesteśmy obok siebie. Okej.
Słuchajcie, i tu są też inne postacie, już inne osoby dołączyły też, bo byliśmy tutaj sami ogólnie, ale teraz już są też inne osoby, także mega, mega spoko i mega się cieszymy. I lecimy, słuchajcie, zobaczymy, co będzie w tym Tycoonie.
Ojej.
Mam <laughs> nadzieję, że uda nam się go tutaj zbudować, słuchajcie. Ja doładowałem sobie Robuxy ogólnie. Ej, nie wiem, co tutaj kupować nawet.
Aha, dobra, okej.
A, tutaj jest begin, bo to jest bardzo dużo rzeczy za Robuxy właśnie widzę. I to byłby problem tutaj, żeby to zrobić. Okej, dobra. Wszystkie dropery na raz udało mi się zbudować. Bardzo to jest ciekawe.
Ach, bardzo to jest ciekawe.
I słuchajcie, doładowałem sobie Robuxy w ten sposób, że co miesiąc mam subskrypcję i będę miał chyba 2000 coś Robuxów co miesiąc dostawał. Za tą samą cenę, gdzie bym dostał dużo mniej ogólnie. Chyba z 1600 czy coś takiego.
Tak?
Także teraz jest opcja właśnie subskrypcji tutaj w Robloxie i właśnie przetestuję to, zobaczę, jak to będzie działało, słuchajcie, jestem tego bardzo ciekawy.
Ja też tak chcę.
Dobra, Phoebe Kitty Belli <laughs> jeździ po moim Tycoonie, nie wiem po co, ale spoko. Dobra, double cash od razu sobie weźmiemy.
Nie wiem jakim cudem, bo ona śpi.
Chociaż czekajcie, nie. Nie wiem, czy double cash będzie mi w ogóle potrzebny tutaj, powiem wam szczerze. Ogólnie mam dźwięk wyłączony, nie wiem dlaczego, a muszę włączyć go. Dobra, uwaga, pik. Okej.
No, ale na jeden wystarczy, bo i tak są bardzo głośne dźwięki tutaj.
Ja w ogóle nic nie słyszę. Gdzie ty słyszysz jakieś dźwięki?
No tak jak pobieram kasę na przykład.
O. Czekajcie, muszę to przetestować.
Na tym zielonym.
Ej, mogę w dziewczynę się zamienić! O nie! W kicie, ta Phoebe Kitty Belli się zamieniła w dziewczynę tą. Dlaczego ja mam strój dziewczyny tutaj u siebie?
Aha.
Bez sensu. Przecież ja powinienem być chłopaka strój mieć, a mam strój dziewczyny tutaj.
Ja też chcę coś mieć. Może...
<laughs>
To co, to ja będę miała chłopaka?
Nie wiem, dziwne to jest, dziwna akcja, słuchajcie.
Dziwne.
Dobra, wallsy budujemy sobie, dekoracje mamy, ale za chwileczkę pójdziemy na środek, bo tam możemy walkę stoczyć, taką właśnie jak w FNF, typowo.
Zaraz zobaczymy.
I właśnie to zrobimy za chwileczkę, słuchajcie. I zobaczymy.
Okej, mam dziewczynę do kupienia.
O! Mam boyfrienda teraz do kupienia dopiero.
Aha.
Dopiero teraz mi się pojawił, czyli najpierw dziewczynę ogarnąłem, a teraz właśnie będę miał boyfrienda. Gdzie w ogóle piszę, ile kasy ja mam?
Dobra. Po prawej stronie na dole.
Prawa strona, a...
A tak, jest, dobra, cash. 3800. To do boyfrienda jeszcze mi trochę brakuje.
A, to fajnie.
Bo muszę mieć tam 4000. Dobra, okej, kupujemy strój boyfrienda, zobaczymy. Okej, <laughs> jestem, dobra.
Uuu.
Weź przebierz się za dziewczynę i idziemy na środek, dawaj. Idziemy walkę stoczyć.
Czekaj.
Dawaj, szybko.
Nie! Bo ja nie mam.
Dawaj na środek. Idziemy stoczyć.
Nie mam nic.
Nie masz jeszcze dziewczyny?
Nie no, mam. Nie, nie mam właśnie, zbieram na nią.
No to dawaj. Nie masz. To kupuj ją. Siema. To ja.
Ożeż ty.
<laughs> To ja, twój chłopak.
Dobra, idę ją kupić. <laughs>
<laughs> Dobra, dawaj, przebieraj się i lecimy na środek walkę stoczyć, dawaj.
Hej! Jestem dziewczyna.
Ale fajnie, słuchajcie, to wygląda. Mega. Spoko, że zrobili właśnie tutaj skiny. To jest super w ogóle ten Tycoon.
No.
Dobra, i na środku właśnie mamy dwie arenki, na których możemy sobie właśnie zagrać w FNF.
Okej, idziemy.
Czyli to jest mega w ogóle epickie, słuchajcie, naprawdę ten Tycoon jest świetnie zrobiony.
Okej.
I teraz Enter Stage, pyk. I wybieramy piosenkę normalnie.
To jest nie fair, bo
Jaką bierzemy?
ty masz więcej energii.
Pico?
Piko.
Dawaj, Pico.
A, genialnie! Powiedzieliśmy to samo w tym samym momencie.
Tak? Aż się zacięło normalnie, tak się, <laughs> tak dużo gadałem.
Jesteśmy dla siebie stworzeni.
Dobra, dawaj, graj!
Umc, umc. <laughs> Co to leci, ty?
O ja.
Słyszysz to?
Tak.
Ja mam sobie głośno, a to słuchawki.
Piko, Piko.
O, a Phoebe chyba występuje.
Tak, ej, dobrze mi poszło na maksa, dobra. Piszcie w komentarzach, kto waszym zdaniem wygra tą walkę, Vito czy Bella?
O nie. A my źle.
Pyk, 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 pyk.
Vito.
Pyk, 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 pyk.
Bo ja źle.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Wow, jak dobrze mi poszło!
Pyk, pyk.
Ej, to jest dużo lepsze niż to, co graliśmy wtedy w prawdziwe niby.
Tak, tylko że ja i tak nie trafiam, bo jestem jakaś śpiąca królewna.
O jacie, o jacie, o jacie, o jacie. Tam, słuchajcie, wtedy to ja po prostu cokolwiek klikałem, a tutaj trafiam przynajmniej, więc jest dobrze.
A czy tu odejmuję punkty?
Nie wiem.
Ej no.
Czekaj, czekaj, bo się skupię.
Jest strasznie głośno muzyka ta.
No to ścisz sobie.
Że ja cię prawie w ogóle nie słyszę.
To musisz sobie ściszyć, ja mam w Windowsie ściszone. O ja, jak teraz dużo było.
Nie mogę teraz tego robić, bo właśnie
Pyk, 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 pyk. Dobra, udało mi się.
wtedy nie klikam.
Ale czy wygrywamy, czy nie, tego jeszcze nie wiem, słuchajcie. Uwaga, pyk, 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 pyk. Oj, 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 <laughs> co się dzieje?
Ach, trudno. Postaram się następnym razem.
Nie, dobra, coś tam trafiłem, ale ciężko na maksa. Kto wygrał?
Ta, ciężko na maksa. No ty przecież!
17, 175 tysięcy miałem.
Czekaj, ja sobie ściszyłam muzykę, dobra, może teraz by było lepiej, ale nie wiem.
Dobra, jeszcze raz? Dawaj, jeszcze raz.
No możemy spróbować.
Rewanżyk, rewanżyk. Dobra, inną nutkę wezmę.
Tak?
BPP się nazywa. Może być dobra.
I ja dałem easy, bo nie daję hard właśnie.
Ktoś nie załatwia.
Ej, co jest?
Normal dałeś, bo nie ma easy.
Dlaczego nie możemy grać? O, leci. Długo ładuje troszeczkę, ale ogólnie mega...
Już? Ja nie słyszę, teraz już sobie ją wyłączyłam.
W ogóle?
Całkiem.
Pyk, pyk, pyk.
No, bo ciebie nie słyszałam wtedy.
Czekajcie. O. Pa, pi, po.
Co?
Tutaj tak śpiewają.
Tak?
No.
To nieźle.
Pa, pi, pa, po.
A ty na dwie ręce?
<laughs> Nie, no jedną. Pa, pi, pa, po.
Ach, te kable.
<laughs> Ale to jest super. Pi, pi, po.
<laughs> Oni tańczą tu.
Oni tu tańczą nam, słuchajcie, widzowie.
Tyk, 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 dobra.
Pa, pa, pi.
Ale pięknie śpiewamy. A!
Pi, pi, po.
Dlaczego nie trafiłam za szybko?
<laughs>
Okej.
Pa, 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 pa. O! Zepsułem!
O, dobra, coś tam mam.
O. <laughs>
<laughs> A, dobra jest.
Pa, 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 pa. <laughs>
N, N, dobra.
Pa, pa, pa.
Co tak mało mam do wciskania?
Ej, mało właśnie, ale fajnie, mega proste jest, słuchajcie, dużo lepsze dla nas, jak dla nas na początek, to jest dużo lepsze niż, wiecie, ten oryginał, który graliśmy, Robloxowy, nie oryginał, oryginał.
No.
Ale dajcie znać, czy chcielibyście w ogóle oryginał zobaczyć FNF.
No pewnie.
Ja myślę, że mógłbym to nagrać z Bellą na mój kanał Vito Games, to byłoby coś epickiego.
<laughs> Ho. O, no to u mnie też musisz wystąpić, co?
<laughs> A ty nie masz Bella Games kanału.
<laughs>
<laughs> Wygrałem, ale mało co, zobaczcie.
No, wiem.
No, tak nie dużo, nie dużo, słuchajcie. Dobra, super. Mega fajnie, jeszcze zagramy na pewno jeszcze jakąś rundkę, ale wracamy teraz do Tycoona, bo musimy tutaj rozbudować nasze, słuchajcie, tycoony właśnie.
Tak, tak.
Żeby nie było tak, że my tylko tutaj gramy, śpiewamy, a nic więcej się nie dzieje.
O nie!
<laughs> Dobra, okej, jesteśmy w środeczku, słuchajcie, teraz mamy mega dużo kasy, więc będziemy mogli dużo rzeczy zbudować.
Właśnie.
I zobaczmy, co my tutaj możemy.
Faktycznie.
Kolejny floor, Katana Gear. Dobra, i tu będzie kolejny floor, dobra, pyk. Okej.
No tyle tak dużo rzeczy tu jest robuxowych na dole, że ja nie wiem, gdzie mam stawać.
Jest strasznie tych za Robuxy jest mega dużo rzeczy właśnie do kupowania. Jest to specjalnie zrobione po prostu, żeby, wiecie, jak najwięcej tutaj kupić.
No i mi przeszkadzają aż. Tak. I stanąć na tym niechcący i kliknąć jeszcze, że jest.
<laughs> No tak.
Czy tam buy.
Dokładnie. Od razu jest i od razu kupić i wydać Robuxy. Dobra, ale ogólnie Robuxy by mi się tutaj przydało wydać, bo mam mega mało kasy i ciężko będzie mi tutaj rozbudować to całe, słuchajcie, mega szybko jakoś.
Tak. O ja.
I nie wiem, czy double cash sobie kupić, nie kupić czasami, ale mamy za, patrzcie, za 910 Robuxów jest unlimited cash i wtedy mógłbym wszystko zbudować, a double cash jest za 400 Robuxów, także no bardziej się opłaca kupić unlimited cash.
Na górze też. Co?
Tak to wygląda przynajmniej.
Ale nie wiem, czy to zrobić, słuchajcie. Bo wtedy nie będzie w ogóle zabawy, bo od razu <laughs> wszystko będę mógł kupić w sobie.
Dobra, to... Co? No tak. To ile oni zostawić muszą łapek, żebyśmy nagrali razem tego oryginała?
FNF?
Tak.
Nie wiem ile. Teraz mało łapek zostawiają, więc...
Tak, wiem, wiem.
Nie wiem, 20 tysięcy, ale to jest jakiś w ogóle hardcore.
What? Przesadziłeś.
<laughs> Ale jak zostawicie 20, to ja myślę, że możemy nagrać właśnie prawdziwego FNF.
Kurczę. To ja sama idę zostawić łapkę.
Słuchajcie, ale na kanale Vito Games raczej. Chociaż nie wiem, może tutaj też możemy to nagrać. Zostawiajcie łapy do góry po prostu. Dobra.
Ale 20 i z kamerą.
20... O, z kamerą byłoby spoko.
No.
No. Dobra, wiecie co? Ja chyba kupię ten Unlimited Cash.
Dajcie mi kasę.
Tak mi się wydaje, słuchajcie, że to zrobię.
<clears throat>
I wtedy rozbuduję cały ten tycoon.
Chodź, chodź.
Czekajcie, no 990 robuxów wydam. Trudno, wydaję. Specjalnie dla was, słuchajcie. Lecimy dzisiaj.
No, to musicie zostawić.
Unlimited Cash, mamy Infinity. Teraz możemy budować już wszystko, słuchajcie. Więc zobaczymy, co nam się uda tu zbudować. Ale nie wiem, jaki jest sens w sumie teraz budowanie tego tycoona, skoro ja mam <laughs> full kasy i w sumie mogę zrobić, co chcę tak naprawdę. Nie muszę zbierać pieniędzy tak w ogóle.
No, zbuduj wszystko naraz.
Ej, dobra, fajne rzeczy tutaj lecą, takie nutki ogólnie z tych droperów.
Zobaczymy.
Ja nawet nie zwróciłem na to uwagi.
Nie wiem.
Mogę za Pico się przebrać. Jak to mam zrobić? Ej, nie mogę się przebrać za Pico.
Infinity, Open Shop.
Patrzcie.
Pico?
Musiałbym chyba...
Picobello?
<laughs> O, i ten drugi, i ten jeszcze inny, ten zły jest tutaj, słuchajcie.
Oj, tragicznie mi tak długo teraz kasę.
O, fortepian jest, można grać na fortepianie.
To graj.
Dobra, teraz kolejny floor <laughs> mamy. Okej, idziemy zbudować kolejny.
Który kolejny, kolejny?
Tak, ja już kolejny do góry. No ja mam Infinity Cash, więc mogę wszystko budować.
Oż ty.
<laughs> I chcę po prostu pokazać widzom, co tutaj można zbudować ciekawego, więc zobaczycie cały tycoon ogólnie, od początku do końca, jak wygląda.
Mhm.
Kupujemy tutaj wszystkie dropery, jakie się da. Dobra. O, mam jakiś pistolet taki śmieszny, mały.
10 tysięcy.
O, mogę nim strzelać tutaj, dobra. Teraz tak, dekoracje.
20 tysięcy. O nie.
O, mogę być pumpem, czyli tą taką dynią. Ale też Lemon Demon mogę być. Dobra, i spróbujemy go, słuchajcie, sobie wziąć, tylko będę musiał zresetować chyba mój charakter, żeby wybrać sobie tego skina, bo na razie nie mogę go wybrać w ogóle. Dobra, pyk, pyk, ceiling, okej. Serio, już zbudowałem cały tycoon.
Serio?
Ja, to mega mało było do budowania tak naprawdę.
To pięknie.
Nie, tutaj jeszcze coś jest. 25 tysięcy.
O nie, jakieś demony do mnie wlazły.
Dekoracja. Dobra, tu już jest wszystko.
Nie wyjdziecie stąd, haha.
Vito YouTube is the richest. I patrzcie, jest napisane, że mam Infinity Cash.
No pewnie. O pewnie.
<laughs> Czyli to jest mega spoko.
Ja się nie zgadzam na takie granie.
Dobra, tu mamy komputer, stanowisko takie komputerowe, okej. Ej, czy to już jest cały tycoon? Mi się wydaje, że wszystko zbudowałem. Idę sobie zresetować tylko postać, słuchajcie.
No to pięknie.
Żebym mógł wziąć sobie właśnie inną, ale nie, tu jeszcze mam PF. Dobra, tu już nic nie ma. Na zewnątrz coś możemy budować?
Okej.
Nie. Dobra, wszystko zbudowałem.
25.
Tak wygląda cały tycoon mój.
Nie no, to super w ogóle.
<laughs> Superowo. Dobra, to idziemy jeszcze pograć sobie w FNF. Zobaczymy, kto wygra kolejną rundkę.
Ale musimy się przebierać?
Tak, ja już się idę przebrać właśnie.
Dobra, okej.
Cancel, dobra.
To już idę.
Idę na samą górę, słuchajcie, i za Lemon Demon się przebiorę.
<clears throat> Jestem dziewczyną.
Tak mi się wydaje, że to będzie spoko. Dobra.
Wow, jaki tycoon.
Lemon Demon będzie mega spoko. Dobra, przebieram się za niego.
Ale mega.
<laughs> Jak ja wyglądam, patrzcie na to. O jacie, jakie to jest straszne. Dobra, dobra.
Cześć, Vito.
Gdzie ty jesteś?
Zgadnij, która to ja.
Poczekaj, bo nie... <laughs> O jacie. Dobra, ej, nie wiem, bo nie widzę ników.
O ja cię, co ty... Jak ty wyglądasz?
Przecież widzę, że to ty. Dobra, <laughs> chodź, idziemy. Ja jestem Lemon Demon, proszę na mnie tak mówić.
Chodź. Gdzie idziemy teraz?
<laughs>
Bo oni nas wyprzedzają.
No tutaj, tutaj, dawaj. Tylko... A, dobra, nie.
No, dobra.
Na drugą stronę.
Szybko, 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 szybko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo ona... Patrz, jaka cwaniara, no.
Jeszcze bije mnie mieczem. O, i załatwiła mnie.
O nie. O nie, dobra.
To fajnie.
Załatwiłam ją też.
To poczekaj, ja muszę wziąć też moje bronie tutaj i ją załatwić. Chciałem być Lemon Demon i mnie załatwili.
Załatwię ich wszystkich. No, dobra. Mnie też już teraz.
Poczekaj chwilę. Aha, no to musimy jeszcze raz. Słuchajcie, musieliśmy wyjść z gry i wejść do nowej gry, żeby sobie zagrać, niestety, bo załatwili mnie i nie chciało działać po prostu. I tutaj ten tycoon musiałbym teraz budować od początku, ale przynajmniej ten Game Pass mój działa, czyli mam Infinity Cash cały czas, więc mógłbym znowu zbudować od początku.
Aha.
Ale walczymy, robimy walkę, zobaczymy, kto wygra.
Już?
Piszcie w komentarzu, Vito kontra Bella, piszcie, kto wygra. Ucho jocie!
Oh my god, co ty wybrałeś?
To jest szybkie już, co?
Oh my god! What?
O, wow, to jest mega szybkie tutaj.
Oh my god, oh my god.
Dobra, pyk. O nie, ja nic nie trafiam.
Ja nie rozumiem, jakim cudem już zaczęliśmy dopiero co, a ty, człowieku, już masz o wiele więcej ode mnie, nie?
No bo trafiłem kilka razy.
Ja tego nie kumam totalnie.
Ja niektóre pomijam po prostu.
Ty, ale ja też trafiam.
No to nie wiem, może coś źle trafiasz. Wczoraj na PlayStation zły guzik w ogóle wciskałeś, mówiłaś, że nie działa coś. <laughs>
PlayStation to jest, słuchaj, co innego.
Więc wiesz co, to tutaj też możesz się mylisz cały czas, ja nie wiem. Ja ci, jakie to trudne jest na maksa.
Ja na pewno... Oh my god.
Słuchajcie. O ja, to jest mega trudna rundka.
No, ja totalnie przegrałam.
A dałem taki sam poziom trudności jest tak naprawdę.
Co? Koniec. Koniec, proszę państwa. Przegrałam.
Dawaj, dawaj, walczysz do końca. Jeszcze jedną zagramy później.
Czekaj, ja tu muszę inaczej ustawić sobie te kable.
O jacie, ile tu było do wciśnięcia, jak?
Spróbuję na...
To trzeba było wszystkie naraz praktycznie wcisnąć.
What? O, ta mi się nie zmieściła. A ja nie.
O ja, to nie trafiłem.
Dobra, i chyba koniec.
Chyba że będę miała tak.
Chyba koniec, dobra.
<clears throat> No i dobrze.
To jeszcze raz zagramy. Ale patrzcie, miałem 325 tysięcy, a ty 6666.
No i bardzo dobrze.
Okej, słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Udało się zbudować cały tycoon, wygrałem z Bellą wszystkie rundki, także jest mega dobrze. Ale jeżeli chcecie, żeby Bella się zrewanżowała, możemy nagrać właśnie prawdziwego FNF i tam Bella będzie miała szansę, słuchajcie, się zrewanżować. Co ty na to, Bella?
Idę ćwiczyć.
<laughs> Słuchajcie, także mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.